Masz sporą hipotekę dużych nazwisk gdzieś pod swoim szyldem neonem. Przebierzmy parę. Michał Milowicz. I teraz jest pytanie, że ja uważam, że to jest nie do końca odkryty fenomen albo nie do końca właściwie poprowadzona kariera. Co nie pykło? Przecież on był u ciebie w zielonych rajstopach.
Był raz w leginsach, w takich leginsach był zielonych, z takim obniżonym krokiem delikatnie, wyglądał no, przekomicznie.
No i rola życia chyba Elvis, nie?
A jeszcze miał taką fryzurę jak enerdowcy piłkarze, wiesz, tak, że długie włosy miał, tu miał przycięte ten.
Tak.
Wyglądał, no, <laughs> dziwnie. I też, wiesz, ale on bardzo chciał. Michał miał taką, wiesz, widać było, że to jest jego życie, że to on musi coś, że trzeba dla niego coś znaleźć. On nie nadawał się do tancerzy, nie za bardzo śpiewał wtedy.
Nie śpiewał?
Nie, nie, nie w ogóle, nie, nie.
Nawet Elvisa jeszcze wtedy?
Nic kompletnie. I także on cały czas był taki, jak robiliśmy, wiesz, te takie ostateczne decyzje już, jak kładliśmy zdjęcia tych ludzi na stołach i tak rzucaliśmy na podłogę tych, którzy uważamy, że powinni odpaść, bo musiała jakaś grupa zostać w końcu. To Michał lądował parę razy na ziemi, ale zawsze ktoś go, zostawmy go, przecież on...
Nie żartuj.
Tak, tak.
Ale czyli był ciekawy dla was, tak?
Wiesz, no, wiesz jak to jest, bo strasznie też jest ważny stosunek ludzi do tego, co się im proponuje.
Mi się wydaje, że on jest pracowity.
Słuchaj, on jest ze sportu się wywodzi, on był wyczynowym sportowcem, kurczę, wiesz, on był na WF-ie wtedy studentem, a myśmy go wyhaczyli z Mańkiem Czajką w dyskotece, tutaj, jak się przy Stodole nazywa, tam na tyłach. No,
No wiem.
No, w tej.
myśmy go tam wyhaczyli.
A co, tak dobrze tańczył?
Tak, zadawał takie tam, wiesz, tego i myśmy podeszli we dwóch, mówię sobie, a on tak, wiesz, podejrzliwie nas spojrzał, mówi, słuchajcie, pani jutro tam do tego robimy casting na, wiesz, na ten. No, także miał fajną energię, fajną taki, no ciekawy, fajny typ. No i potem któregoś dnia przyszedł, powiedział Janusz, no, śpiewam Elvisa Presleya. Ja mówię, dawaj, pokaż. Wyszedł na scenę, zaśpiewał, mówię, robimy. I miał swój koncert i był cudownym wyjątkiem potwierdzającym regułę, że ja się nie mylę, słuchaj, no, to, tak, tak.
A Robert Janowski, ja znam Roberta od czasów Metra. Jak wydał swoją pierwszą płytę solową, robiłem mu teledyski. I teraz powiem grubo.
Mhm.
Uważam, że on miał namiastkę albo szansę bycia Dawidem Podsiadło swoich czasów. Był fenomenem pozamuzycznym. Dzisiaj widzę go w teleturnieju.
Mhm.
Jak patrzysz dzisiaj na Roberta, to myślisz, właściwie poprowadzona kariera? On był Janem, był legendą, był czakramem tego waszego spotkania.
Tak, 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 tak. No wiesz, to jest tak, że to, co mówiliśmy o szczęściu, że potrzebny jest talent, potrzebna jest pracowitość, ale szczęście jest no, szalenie w tym zawodzie ważne.
Mhm.
Po prostu widać, Robert nie... Wiesz, kiedy odszedł z metra, już nie pamiętam powodu, dla którego on odszedł, Nie znalazł propozycji, która byłaby kontynuacją tego charakteru, który stworzyliśmy, oczywiście na bazie tego, co zastaliśmy. Przy okazji metra, czyli był tym Janem z metra, był tą kultową postacią, jak na tamte czasy, świetnie wyglądał, świetnie śpiewał, aktorsko sobie świetnie radził również, także no świetnie wyglądał,
Był. Dobrze wyglądał. Tak.
No. W Ekstradycji grał
świetnie wyglądał.
Tak, tak.
narkomana, pamiętam.
I wiesz, widać zabrakło po drodze, wiesz, jakichś okazji, pomysłów.
On w jakiejś telenoweli geja grał epizodycznie, nie wiem, czy pamiętacie.
Na dobre i na złe chyba.
Tak, śpiewał w oddziale zamkniętym, co było nieudanym moim... Ja go lubię go, ale jak go widzę prowadzącego, nawet nie pamiętam jaki teleturniej, nie wiem, to mam taką, hej, prorocy moi z gniewnych lat, obrastacie w tłuszcz, mi się trochę
No, jaka to melodia była, nie?
No tak.
przypomina, no.
No, słuchajcie, ale no każdy sobie pisze wiesz, to swoje życie po swojemu i mam nadzieję, że on jest z tym jakoś, wiesz, wewnętrznie pogodzony i że się dobrze czuje.
Oby tak.
Trzymajmy się tego.
WojewódzkiKędzierski.